Magazyn F L S Weekend, witamy serdecznie. Przed nami analiza spotkań w Lidze B jeden. Oto zestaw par. I zaczynamy od meczu czwartkowego, godzina dziewiętnasta, Top six Team Exalo Centrum Kraków. Wynik dwa do trzech. Po meczu na Shotboxie pojawiły się wzajemne pochwały, że graczów Top six Team o Exalo i Exalo Top six Team, dziękujące za, za bardzo fajny mecz.
Tak, no to był mecz prowadzony w atmosferze fair play. Taki, takich meczów jak najwięcej oczywiście chcemy oglądać. Do tego walka, można powiedzieć, że na całego, bo nikt nie odpuszczał, natomiast tak jak powiedziałem, wszystko było w ramach rozsądku i, i zachowanie jak najbardziej zawodników w porządku. Natomiast mecz sam taki trochę może dziwny, bo Exalo prowadziło dwa zero, wiemy, że ta drużyna dobrze zorganizowana, więc dziwne, że dała sobie potem to prowadzenie wydrzeć i Top six Team doprowadziło do remisu dwa dwa. Natomiast z drugiej strony nie dziwne właśnie, jeśli zobaczymy na sposób, w jaki te akcje konstruowało, bo no, na takie akcje recepty raczej nie ma, bo zagrania z pierwszej piłki to jeszcze takie niekonwencjonalne gdzieś tam piętka, także na to nawet najlepsza obrona ma problem, żeby znaleźć receptę.
Po dwóch fajnych akcjach to muszę powiedzieć.
I w ten sposób Top six Team zdobyło dwie bramki, doprowadziło do remisu. Ostatecznie to należał do Exalo, natomiast trzeba pochwalić na pewno Top six Team, bo bądź co bądź czołową drużyną, która no, walczyła o podium w poprzednich rozgrywkach, no, nawiązali walkę jak równy z równym, a przecież Top six Team trochę kuchennymi drzwiami się do Ligi B jeden dostało, ale potwierdziło tym meczem, że no, ich miejsce właśnie jest, jest w Lidze B.
Mecz Desperados, Brygada Kryzys, wygrana dwa do sześciu Brygady Kryzys. No sam Tomasz Hajdaj nie wystarczy.
No tak, wiemy, że w kolejnym meczu nie zagrał kapitan Desperados Mariusz Malara. Troszkę mam wrażenie, że ten skład się pozmieniał w porównaniu do poprzednich rozgrywek i na razie, na razie nie funkcjonuje tak, jak funkcjonował sezon, sezon temu. Natomiast no, Brygada Kryzys potwierdziła wysoką formę. Oczywiście kilka tam może błędów, jakich się przytrafiło, bo Desperados też mieli swoje okazje i czasami musiał ratować Brygadę bramkarz, natomiast jednak zasłużone zwycięstwo Brygady. Debiut Grzegorza Jelenia okraszony dwoma bramkami. Brygada pokazuje, że, że no, męczarnie Wojt Mediki z tą drużyną nie były przypadkiem i, i na pewno Brygada myśli o, o wysokich miejscach, ma wyrównany skład, yy, także myślę, że na pewno do końca będzie się liczyć w walce o czołowe lokaty. No a Desperados coś w swojej grze musi poprawić i poszukać jakiejś drugiej opcji i wsparcia dla Tomasza Hadaja.
Mecz Ferajna Nie ma Lipy. Ferajna po zwycięstwie z Motulem przystępowała do tego spotkania, Nie ma Lipy inaugurowało sezon, no i wygrało dość znacząco.
Wygrało dziesięć trzy. Początek był dla Ferajny, obiecujący, strzeliła ta drużyna bramkę, potem jeszcze odpowiedziała na dwie bramki Nie ma Lipy. No Nie ma Lipy jednak pokazało futbol, z którego tą drużynę znamy, na dużej szybkości, duża wymienność pozycji i duża ruchliwość.
No i z nowym bramkarzem wydaje się, że, że ten problem mają już z głowy.
Do tego no tak, Krzysztof Maślanka zadebiutował, więc na tej pozycji wydaje się, że teraz już ma, Nie ma Lipy będzie miał spokój. No i warto odnotować kolejnego gola z własnej połowy Macieja Tarkowskiego.
To już taka specjalność zakładu.
No specjalność z tym, że w tym przypadku akurat mam wątpliwości, czy on chciał strzelać, czy podawać, no ale, ale że to był centrostrzał.
Jak zapytamy zawodnika, to jak myślisz, co powiedział?
Ale no i tak efekt jest taki, że wpadło w samowidły, także tam skakał jeszcze napastnik Nie ma Lipy, być może trochę bramkarza zmylił, ale no i tak trzeba oddać, że, że drugi taki gol już w karierze tego zawodnika w F L S-ie.
I pewnie, pewnie nie ostatni. A mecz K P P N, Void Medica, no tutaj jednostronne widowisko. Void Medica nie straciło bramki.
Jednostronne widowisko, natomiast też trzeba powiedzieć, że K P N wcale nie musiał skończyć zerowym dorobkiem, bo miał kilka okazji.
Tak, zabrakło skuteczności w tym.
Zabrakło skuteczności, czasami też szczęścia, bo, bo to zasłużyli na, na bramkę honorową na pewno. Natomiast rzeczywiście Void Medica była zdecydowanie lepsza. Kilka akcji mi się bardzo podobało, takich kombinacyjnych z pierwszej piłki. Tutaj między innymi Michał Karwan brał w tych akcjach udział. Tym razem nieskuteczny był Robert Tomaszewski. Taka ciekawostka, że to dopiero drugi mecz, w którym Tomaszewski bramki w F L S-ie nie strzelił. Wcześniej było to w spotkaniu z, z Rochem pamiętnym.
Zablokował się?
Myślę, że nie był. Teraz zobaczmy następny mecz, pewnie kilka goli trafi, tak jak wtedy po meczu z Rochem też od razu błysnął skutecznością. Natomiast yy, wyręczył go Lipanowicz, też bardzo dobry mecz tego gracza. On i Michał Karwan chyba byli najjaśniejszymi postaciami.
No i to jest wielkość tego zespołu, że, że w przypadku słabszej dyspozycji Roberta, no są inni zawodnicy, którzy, którzy te bramki strzelają.
Tak, natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że Robert rzeczywiście, jeśli chodzi o skuteczność, to, to kiepsko, natomiast brał udział w tych akcjach kombinacyjnych i też właśnie kilka razy tak fajnie odgrywał te piłki, także no też nie można bardzo go krytykować za to, że gola nie strzelił. Choć ta ostatnia sytuacja, no to partnerzy pewnie będą się jeszcze długi czas trochę nabijać, że trafił w słupek zamiast do bramki.
A mecz Rocket Fuel oni, dwa do jednego zwycięstwo Rakietów. No ja po poprzednim sezonie typowałem raczej zwycięstwo onych, no a tutaj, tutaj jednak porażka.
No nie wiedzieliśmy, na co na co stać Rocket Fuel, bo po pierwsze długo tych zawodników nie oglądaliśmy. Do tego też było pytanie, jak wkomponują się nowi zawodnicy do tej starej gwardii, natomiast wyszło, wyszło całkiem nieźle. No oczywiście tutaj też pewnie zawodnicy oni będą no, czuli się trochę po meczu pokrzywdzeni, że, że piłka wpadła do bramki. Tutaj będziemy mówić o, o, w kontrowersjach o tej sytuacji. Natomiast no, był remis do pięćdziesiątej minuty, w pięćdziesiątej minucie zwycięski gol dla Rocket Fuel i rzeczywiście zwycięstwo trochę niespodziewane jednak, bo, bo oni no, w poprzednim sezonie bardzo rzadko zaliczali wpadki i No tutaj Rocket Fuel nie uważamy za faworytów rozgrywek, więc taka porażka no jest, jest chyba jednak niespodzianką.
No i mecz Motul Kraków Kanonierzy, wygrana Kanonierów dziewięć do trzech.
Mecz bez historii, choć zapowiadał się, że, że będzie miał obdarzony sporą dawką emocji, natomiast kanonierzy po jedenastu minutach już trzy zero prowadzili. W drugiej połowie na początku dołożyli kolejne trzy bramki, dopiero przy stanie zero sześć Motul zdobył pierwszego gola. Mecz już wtedy był rozstrzygnięty. No i cóż, no znowu, znowu Wójcik strzela bramki, Stachel troszkę mniej, ale też i asysty, i bramki. Nowi zawodnicy jak Basista też wpisali się do protokołu sędziowskiego. Także no tutaj Basista nawet w trojaki sposób, bo asysta, bramka i kartka.
Żółtą kartkę.
Natomiast kanonierzy no na luzie, spokojnie, myślę, że, że no będą w czołówce, tak jak zapowiadaliśmy.
To wszystkie mecze, które były w tym tygodniu. Zobaczmy na tabelę i jakie, jakie wyniki padły, jakie to miało przełożenie. Wojt Medica na pierwszym miejscu dziewięć punktów, na drugim miejscu Nie ma Lipy, na trzecim miejscu Kanonierzy i na ostatnich miejscach Oni, Desperados, K P P N, Motul Kraków. I przed nami szóstka kolejki Ligi B jeden, Sukiennik, dalej Karwan, Halagarda, Lipanowicz, Wójcik, Jeleń. No i graczem, graczem tygodnia zostaje Lipanowicz z Wojt Mediki.
No tak, ten gracz od dłuższego czasu, to znaczy od początku sezonu praktycznie jest w wysokiej formie. W tym meczu, tak jak mówiliśmy, wyręczył Tomaszewskiego od strzelenia goli, brał udział przy, przy dużej liczbie akcji, także dla niego w tym tygodniu gwiazdka. I zobaczymy, jak w kolejnych meczach się będzie prezentował, czy również będzie musiał wyręczać napastnika Wojt Mediki.
Zobaczymy. To wszystko z Ligi B jeden. Dziękuję.
Dziękuję.